Wokół szkoły podstawowej w Kisielicach wyrosły rusztowania. Ruszyły prace na poddaszu. Rozpoczął się gruntowny remont budynku. Nazywam się Piotr Berent, a to jest Radionet. Dziś moim gościem jest burmistrz Kisielic Rafał Ryszczuk. Dzień dobry panu.
Witam serdecznie pana, witam również państwa.
Panie burmistrzu, na początek zapytam o zakres tych prac.
Chciałbym na początku powiedzieć o tym, że szkoła od 108 lat czekała na remont. Była już bardzo, bardzo zaniedbana. W zasadzie, kiedy w roku 1945 na tę ziemię przyszli Polacy, to szkoła już miała 32 lata, więc już jakieś drobne remonty należałoby zrobić. Okazało się, że tych remontów nie zrobiono aż do XXI wieku, aż do roku 2021. Mówimy oczywiście o remontach dużych, gruntownych, niedoraźnych, takich podstawowych remontach, które mogliby wykonać konserwatorzy, ale remontach gruntownych. Wreszcie w tym roku uznałem, że Kisielice zasługują na to, żeby nasze dzieci chodziły do szkoły nowej, w tym przypadku odnowionej, której będą mogły w godnych warunkach uczyć się i kształcić. O to też chodziło, dlatego też, szanowni państwo, ten remont został może nie tyle wykonany, co w tej chwili już trwa. Zobaczmy, szanowni państwo, że ponad 100 lat temu Niemcy w niewielkiej miejscowości, jaką są bez wątpienia Kisielice, wybudowali ogromny gmach, który w tej chwili mam tutaj za swoim oknem i na który teraz spoglądam. 100 lat temu wybudowali taki gmach, a my, polskie władze na tych terenach, jedyne co potrafiły zrobić, to niestety zapuścić ten budynek. On był w coraz gorszym stanie, zwietrzała cegła na elewacji, zniszczone, wytarte lastriko, tynki odpadające w klasach. Także taki, bym powiedział, obraz nieciekawy, drzwi, piękna stolarka, piękna oczywiście niegdyś, no bo teraz już nie można powiedzieć, że ona jest piękna, oczekuje na remont. Oczekuje na remont, który w tym roku się zaczął i będzie kontynuowany w roku następnym i kolejnym. Warto tutaj powiedzieć, że przez 2 lata trwały prace uzgodnieniowe z projektantami, z konserwatorem zabytków, no i jeśli chodzi o kwestie związane z ochroną przeciwpożarową, bo to jest bardzo, bardzo ważne. Niemcy niegdyś, kiedy to poddasze tworzyli, kiedy budowali szkołę, nie planowali na poddaszu niczego. Tam miała być przestrzeń, w której ewentualnie można było wynieść jakieś stare ławki, krzesełka. Nie planowano niczego. Kiedy 2 lata temu poszedłem na to poddasze, zobaczyłem przestronną, wielką, wspaniałą salę. 450 metrów kwadratowych powierzchni, a 800 niemal metrów kubatury. Myślę sobie, warto byłoby to wykorzystać. Mało tego, myślę sobie, trzeba to wykorzystać. I tak 2 lata pracy, które doprowadziły nas do tego, że teraz będzie tam, no właśnie, może nie będę jeszcze o tym mówił, co będzie, ale będzie tam coś, gdzie będą mogli mieszkańcy spędzić czas, przyjść całymi rodzinami, uczniowie, nauczyciele będą mogli z tego miejsca korzystać. Warto powiedzieć, że
Mimo wszystko, panie burmistrzu, pociągnę pana za język, dlatego że remont rozpoczął się jednak od poddasza. Do tej pory ta ogromna przestrzeń, jak pan powiedział, była zupełnie niezagospodarowana i jednak prosiłbym o uchylenie tego rąbka tajemnicy, co tam jest planowane.
no jeżeli już pan redaktor o to pyta, to powiem, że będzie to muzeum. Muzeum interaktywne i progresywne. Po tym, jak zdejmiemy dachówkę, przebudujemy całe poddasze, wzmocnimy więźbę dachową i wytworzymy tam ogromną, wielką salę muzealną o kubaturze, jak mówiłem wcześniej, 800 metrów sześciennych. Chcemy, żeby to było muzeum. Więc nie muzeum, jak to zwykle jest w muzeum, że są gabloty, są eksponaty, ale będzie tam można przeżyć ferię doznań, pulsujących świateł, wibrujących dźwięków. Tą historię będzie można poczuć, przeżyć. Chcemy ją opowiedzieć w zupełnie nowy sposób. Dlatego, żeby tak to zrobić, musieliśmy mieć odpowiednich ludzi, ludzi z pasją, zaangażowaniem, energią. Takich też szukaliśmy. Zapraszaliśmy kolejne osoby na to poddasze, specjalistów od dźwięku, od światła, od makiet czy miniatur, w tym przypadku również od modeli, a nie chcę też o tym jeszcze mówić, ale od modeli, które trzeba będzie tam stworzyć i rozmawialiśmy z nimi. Oni też przedstawiali swoje koncepcje i my wybieraliśmy odpowiednich ludzi. Okazało się, że ludzie znaleźli się w Łodzi, w Grudziądzu, w Kwidzynie, którzy rozumieją, o co chodzi samorządowi gminy Kisielice, jeśli chodzi o to muzeum, bo bardzo leży nam na sercu, żeby ono było wspaniałe, imponujące i niepowtarzalne. Ci ludzie wydają się być tymi, którzy sprostają temu zadaniu. Nie chcę mówić zbyt dużo, ale muzeum będzie niepowtarzalne i myślę, że w żadnym z okolicznych miast takiego muzeum nie znajdziecie Państwo, ale uzbrójcie się w cierpliwość. Już pod koniec roku wielkie otwarcie, na które już dziś serdecznie zapraszam.
Remont poddasza już się rozpoczął. Takie poddasza zazwyczaj kryją w sobie niekiedy mnóstwo skarbów. Być może znajdzie się coś w czasie remontu, co mogłoby to przyszłe muzeum wzbogacić.
No właśnie chciałbym powiedzieć i przerwać panu redaktorowi i powiedzieć, że już się znalazło. Okazuje się, że już się znalazło. Kiedy budowlańcy przyszli na plac budowy, w tym przypadku na to poddasze, kierownicy urzędu i inspektor nadzoru zwrócili uwagę budowlańcom, że gdyby znalazło się coś z epoki, jakieś pozostałości, to, że prosimy ich o to, żeby jednak nam te materiały przekazali. Podczas prac znaleziono gazety, znaleziono opakowania z tamtego okresu. Z gazet, jak przetłumaczył nam człowiek, który biegle włada językiem niemieckim, dowiedzieliśmy się o tym, czym żyły Kisielice sprzed ponad 100 laty. Czym żył region, czym żył Gdańsk, bo gazety były wydawane właśnie w Gdańsku. Więc, szanowni państwo, wszystko jest pożółkłe, wszystko jest stare, wszystko pachnie no właśnie tymi 100 latami, które minęły i będziemy chcieli państwu te gazety pokazać, a część z nich przetłumaczyć. Myślę, że taką ekspozycję stworzymy już, kiedy muzeum będzie otwarte. No tu warto również powiedzieć, że tak jak pamiętam, sam niegdyś z ojcem pracowałem na budowie, to jeszcze w dawnych czasach gdzieś tam zamiast papieru śniadaniowego do owijania kanapek używało się gazet. Zakładam, że przed 100 laty te gazety, zakładam, że tak, one się tam znalazły właśnie jako opakowania do kanapek, które żony przygotowywały pracownikom budowlanym, ówczesnym pracownikom budowlanym do pracy, pozostałości opakowań po papierosach z epoki, także będzie co podziwiać, tym bardziej, że nie jest to odtworzone, ale są to eksponaty z epoki, są to pozostałości z epoki, może nie eksponaty.
Kończąc ten temat, zapytam jeszcze tylko o harmonogram prac. Z tego co wiem, remont poddasza to jest dopiero pierwszy etap.
Tak, w tym roku chcemy wykonać remont poddasza, wymienić dachówkę na nową, wzmocnić więźbę. W następnym roku już wiemy, ile będzie kosztowało, bo już sprawdziliśmy to, chcemy odnowić całą elewację. Cała elewacja będzie nowa, podobna jak PKP na przykład w Kwidzynie czy w Iławie, albo nawet dworzec w Suszu. Będą na tą podobę elewacja zostanie odnowiona. W 2023 roku zaś planujemy przebudować, odnowić całe wnętrze, więc na jesieni roku 2023 mieszkańcy będą mogli przyjść i zobaczyć, jak szkoła, ta nasza stara szkoła, tak zwana stara szkoła, wyglądała w czasach, kiedy Paul von Hindenburg ją otwierał, a otwierał ją jeszcze jako marszałek, nie prezydent Niemiec, ale jako marszałek w 1913, 13 listopada. Tu taka mała ciekawostka, że do dziś, i to też niewielu wie, rośnie dąb przy szkole, który właśnie w tamtym czasie, 13 listopada 1913 roku zasadził własnoręcznie Paul von Hindenburg.
Panie burmistrzu, koniec lutego to taki okres tradycyjny podsumowań finałów Wielkiej Orkiestry Świętej Pomocy. W tym roku taki finał odbył się również w Kisielicach. Czy mógłby pan ten kisielicki finał jakoś podsumować?
W tym roku było nie tak jak zwykle. W ogóle ten rok był całkiem inny niż wszystkie poprzednie. Pandemia koronawirusa spowodowała, że niestety również WOŚP musiał odbyć się inaczej. Inaczej, bo bez tradycyjnej licytacji, tradycyjnych koncertów, kiedy mogliśmy wspólnie bawić się, licytować, śmiać, tańczyć. Było bardzo wesoło, było zawsze bardzo fajnie, ale postanowiliśmy, że COVID nie przeszkodzi nam w tym, żeby pokazać, że Kisieliczanie są hojni, są zaangażowani w pomoc innym, w pomoc potrzebującym. I tym razem Kisieliczanie nie zawiedli. Pokazali, że są wspaniałymi ludźmi i potrafią się dzielić z innymi. Postanowiliśmy więc w tym roku ustawić namiot przy Arkadii i w tymże namiocie sprzedawaliśmy czy licytowaliśmy ciasta na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy. Wiele gospodyń z Kisielic te ciasta dostarczyło oczywiście jako dar dla Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy i mieszkańcy kupowali te ciasta. Sam byłem tam około godziny, widziałem, jak mieszkańcy przyjeżdżali to po kościele, czy będąc na spacerze. Dzień był dość chłodny, ale mieszkańcy absolutnie nie zawiedli. Dyrektor Mariusz Gołębiowski działał więc w namiocie przy Arkadii i wspólnie z Suszem, bo tym razem działaliśmy razem z Suszem, zebraliśmy 30 tysięcy złotych. W takim czasie, w specyficznych i trudnych warunkach taka kwota jest kwotą imponującą. I jeszcze raz serdecznie dziękuję mieszkańcom za wspaniałą postawę i hojność.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam i zapraszam kolejny raz do tego typu rozmowy, a będzie o czym rozmawiać, bo kolejne ważne kwestie będą działy się w Kisielicach, o których warto powiedzieć i serdecznie zapraszam.
Na pewno skorzystam. Państwu tylko przypomnę, że dziś moim gościem był burmistrz Kisielic Rafał Ryszczuk. Przypomnę również, że rozmowę tę znajdziecie na stronie internetowej Radionet Info, na Facebooku, na YouTube oraz w formie podcastu w serwisach Spotify, iTunes i SoundCloud. Dbajmy o siebie i o innych. Do usłyszenia.